Już za chwilę na wrocławskim rynku pokaz specjalny. Projekcja filmu Pan Tadeusz w reżyserii Ryszarda Ordyńskiego z 1928 roku. Pokazowi będzie towarzyszyła muzyka na żywo. Orkiestrę poprowadzi Tadeusz Woźniak, kompozytor i pieśniarz, który specjalnie na tę okazję skomponował ilustrację muzyczną do filmu.
W 2006 roku tutaj we Wrocławiu na strychu odnaleziono prawie pełną wersję pana Tadeusza. Ta kopia przyjechała z Wilna. Repatrianci, którzy uciekali przed armią radziecką na początku wojny, zabrali tą kopię. Coś niezwykłego, dlatego że kopia waży tak 30-35 kilo i jest duża. Podejrzewam, że poświęcili jakieś prywatne rzeczy, żeby ratować kopię, więc dla tych osób ta kopia miała ogromną wartość. W tej chwili mamy prawie 80% pana Tadeusza. Będziemy tą wersję mogli zobaczyć na wrocławskim rynku z muzyką na żywo.
Jak wrażenia po projekcji?
Naprawdę bardzo mi się to podobało. To jest zupełnie coś innego niż wszyscy znają tak naprawdę. Pana Tadeusza znamy wszyscy z lektury, tak? I jedyne tak naprawdę filmowe odtworzenie tego to jest to, które powstało kilkanaście lat temu. I to jest zupełnie inne, ale przecież jest pierwowzorem.
To naprawdę wspaniała muzyka. No aż dreszcze przechodzą, nie z zimna, tylko z tych emocji.
Mi się bardzo podobało, ja bardzo lubię takie stare filmy ogólnie. Jestem zadowolona, że tutaj przyszłam, że przyjechałam do Wrocławia, bo jestem z Opola, ale jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, że udało mi się zobaczyć to.
Nocne życie na festiwalu T-Mobile Nowe Horyzonty się nie kończy. Zobaczmy, jak Funky New Orleans zapraszają na swój koncert.
Wyjątkowy wieczór dla nas. Mamy okazję zagrać na... Przepraszam cię. Na tym festiwalu i jesteśmy bardzo content. Grzesiu? Weselej. Mighty Crucifio!
Yeah!
Wojtek mi stawia konkretne zadania.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Zrób mi taką rozpacz, że po prostu ja będę wiedział, że to jest konkretnie rozpacz dotycząca straty ukochanej. Ale to nie może być rozpacz z powodu straty kalosza, czy tam czy stanowiska, tylko to musi być konkretnie taka rozpacz.
Tak naprawdę Mikołaj pisze muzykę, a ja mu zabieram tylko dźwięki, tylko fragmenty z tej muzyki.
Na razie Wojtek mi daje tą pracę, cieszę się. Dzięki temu, że Wojtek mi daje tą pracę, ja mogę grać takie koncerty z taką muzyką.
I jakoś tak się to dobrze chyba dogadaliśmy. Cały czas mi się podoba to, co robi i że jest taki świeży i że jest taki elastyczny, plastyczny. No co tu będę go chwalił, właśnie zagrał fajny koncert.